Słuchajcie, to nie ściema, przeczyta fragment z Lema.
A wy, czy Lema znacie? Czy często go czytacie?
Na świecie Lema znają, bardzo go poważają.
Bo w science fiction świecie lepszego nie znajdziecie.
Stulecie Lema mamy i teraz go czytamy.
Więc teraz posłuchajcie, a później poczytajcie. Nazywam się Jan Bilski i przeczytam dzisiaj fragment książki Bajki robotów Stanisława Lema. Wielkie lanie. Ktoś zapukał do domu konstruktora Klapaucjusza, który uchylił drzwi, wystawił głowę na zewnątrz i zobaczył brzuchatą maszynę na czterech krótkich nogach. Kim jesteś i czego chcesz? Zapytał. Jestem maszyną do spełniania życzeń, a przysłał mnie do ciebie twój przyjaciel i wielki kolega, Trurl. Jako podarek. Jako podarek? Rzekł Klapaucjusz, który uczucia dla Trulla były dość mieszane, a szczególnie nie spodobało mu się to, że maszyna nazwała Trulla jego wielkim kolegą. No dobrze, zadecydował po krótkim namyśle. Możesz wejść. Kazał jej stanąć w kącie obok pieca, nie zwracając na nią pozornie uwagi, wrócił do przerwanej pracy. Budował baniastą maszynę na trzech nogach. Była już prawie gotowa i tylko ją polerował. Po jakimś czasie maszyna do spełnienia życzeń odezwała się. Przypominam o swojej obecności. Nie zapomniałem o niej, rzekł Klapaucjusz i dalej robił swoje. Po chwili maszyna odezwała się. Można wiedzieć, co robisz? Jesteś maszyną do spełnienia życzeń czy do stawiania pytań? Rzekł Klapaucjusz i dodał. Potrzebuję niebieskiej farby. Nie wiem, czy będzie w odcieniu, jakiego potrzebujesz, odparła maszyna, wysuwając przez klapę w brzuchu puszkę farby. Klapaucjusz otworzył ją, bez słowa zanurzył w niej pędzel i wziął się do malowania. Do wieczora zażądał jeszcze po kolei szmergla, karborundu, wiertła i białej farby oraz śrubek, a za każdym razem maszyna dawała mu natychmiast to, czego sobie życzył. Pod wieczór zakrył budowany przyrząd kawałkiem płachty, posilił się, usiadł naprzeciw maszyny na małym trojnogu i rzekł. Zobaczymy teraz, e, czy coś potrafisz. Powiadasz, że umiesz robić wszystko. Wszystko nie, ale wiele, odparła skromnie maszyna. Czy zadowoliły cię farby, śrubki i wiertła? A, owszem, owszem, odparł Klapaucjusz, ale zażądam teraz od ciebie rzeczy daleko trudniejszej. Jeśli jej nie zrobisz, odeślę cię do twojego pana z odpowiednim podziękowaniem i opinią. A cóż to takiego? Spytała maszyna i przystąpiła z nogi na nogę. To trurl, wyjaśnił Klapaucjusz. Masz mi zrobić trulla.
Takuteńkiego jak prawdziwy, żeby był jeden nie do odróżnienia od drugiego. Maszyna pomruczała, pobrzęczała, poszumiała i rzekła: dobrze, zrobię ci trulla, ale obchodź się z nim ostrożnie, bo to bardzo wielki konstruktor. Ach, rozumie się, może być spokojna, odparł Klapaucjusz. No i gdzie ten trull? Co? Tak zaraz? Przecież to nie byle co, rzekła maszyna. To musi chwilę potrwać. Trull to nie śrubki, ani lakier. Jednakże na podziw szybko zatrąbiła, zadzwoniła, w brzuchu otwarły się jej spore drzwiczki i z ciemnego wnętrza wyszedł trull. Klapaucjusz wstał, obszedł go, spojrzał mu się z bliska, obmacał go dokładnie i ostukał. Ale nie było żadnej wątpliwości. Miał przed sobą trulla, jak dwie krople wody, podobne do oryginału. Trull, który wyszedł z brzucha maszyny, mrużył oczy od światła, ale poza tym zachował się całkiem zwyczajnie. Jak się masz, Trullu? Powiedział Klapaucjusz. Jak się masz, Klapaucjuszu? Ale skąd ja się tu właściwie wziąłem? Odparł wyraźnie zdziwiony Trull. A, tak, ot, po prostu zaszedłeś. Dawno cię nie widziałem. Jak ci się u mnie podoba? Owszem, owszem. Co masz pod tą płachtą? Nic takiego. Może siądziesz? E, kiedy zdaje mi się, że już późno. Ciemno na dworze, chyba pójdę do domu. Nie tak prędko, nie tak zaraz, zaprotestował Klapaucjusz. Chodź najpierw do piwnicy, zobaczysz, jakie to będzie interesujące. A co masz, tak, y, a co masz takiego w piwnicy? Jeszcze nie mam, ale będę zaraz miał. Chodź, chodź. I poklepując go, sprowadził Klapaucjusz Trulla do piwnicy, tam zaś podstawił mu nogę, a gdy ów upadł, związał go, a potem grubym drągiem zaczął go tłuc na kwaśne jabłko. Trull wrzeszczał w niebogłosy, wzywał pomocy, na przemian klął i prosił zmiłowania, lecz nic nie pomogło. Noc była ciemna i pusta, a Klapaucjusz go walił, Klapaucjusz walił go dalej, aż huczało. Oj, au, dlaczego mnie tak bijesz? Wołał Trull, uchylając się przed razami. Bo mi to sprawia przyjemność, wyjaśnił Klapaucjusz i zamachnął się. Tegoś jeszcze nie próbował, mój Trullu. I uderzył go w głowę, aż zadzwonił jak beczka. Puść mnie natychmiast, bo pójdę do króla i powiem, co ze mną robiłeś, a wtrąci cię do lochu, krzyczał Trull. Nic mi nie zrobisz, a wiesz czemu? Spytał Klapaucjusz i usiadł na ławce. Nie wiem, rzekł Trull rad, że nastąpiła przerwa w biciu. Bo ty nie jesteś prawdziwym trullem. On jest u siebie, zbudował maszynę do spełnienia życzeń i przysłał mi ją w darze, a ja, żeby ją wypróbować, kazałem jej sporządzić ciebie. Teraz odkręcę ci głowę, postawię pod moim łóżkiem i będę jej używał jako pachołka do ściągania butów. Jesteś potworem. Dlaczego chcesz to zrobić? Powiedziałem ci już, bo mi to sprawia przyjemność. No dość tego pustego gadania. To mówiąc, Klapaucjusz ujął kij w obie ręce, a Trull zaczął krzyczeć. Przestań, przestań natychmiast! Powiem ci coś bardzo ważnego. Ciekawym, co możesz mi takiego powiedzieć, co by mnie powstrzymało od używania twojej głowy jako pachołka do butów. Odparł Klapaucjusz, ale przestał go bić. Trull zawołał wtedy. Wcale nie jestem trullem zrobionym przez maszynę. Jestem prawdziwym trullem, najprawdziwszym w świecie. I chciałem się tylko dowiedzieć, co robisz od tak dawna, zamknąwszy się w domu na cztery spusty.
Zbudowałem więc maszynę, schowałem się w jej brzuchu i kazałem się zanieść do twojego domu pod pozorem, że ona jest podarkiem ode mnie dla ciebie. Proszę, proszę, ależ historyjkę wymyśliłeś i to tak na poczekaniu, rzekł Klapaucjusz i wstając ścisnął w ręku grubszy koniec kija. Możesz się, y, możesz się nie wyci- możesz się nie wysilać, widząc twoje kłamstwa na wylot. Jesteś trulem zrobionym przez maszynę. Spełnione wszystkie życzenia. Dzięki niej dostałem śrubki i białą farbę, jak również niebieską. Wiertła i inne rzeczy. Jeżeli potrafiła zrobić tamto, potrafiła zrobić i ciebie, mój kochany. Miałem to wszystko przygotowane w jej brzuchu, zawołał Trurl. Nie było trudno przewidzieć, czego będziesz potrzebował podczas pracy. Przysięgam, że mówię prawdę. Gdyby to była prawda, oznaczałaby, że mój przyjaciel, wielki konstruktor Trurl, jest zwyczajnym oszustem. A w to nigdy nie uwierzę, odparł Klapaucjusz. Masz! I zdzielił go od ucha w plecy. Jeśli chcecie się dowiedzieć, jak zakończyła się ta historia, koniecznie przeczytajcie Bajki robotów Stanisława Lema.
I pamiętajcie, czytanie książki Lema to nie jest żadna ściema.
I pamiętajcie, czytanie książki Lema to nie jest żadna ściema.
I wielkie szczęście mamy, że w oryginale go czytamy.